Zajączek jeden młody, korzystając z swobody, pasł się trawką, ziółkami w polu i ogrodzie. Z każdym w zgodzie. A że był bardzo grzeczny, rozkoszny i miły, bardzo go inne zwierzęta lubiły. I on też, używając wszystkiego z weselem, wszystkich był przyjacielem. Raz, gdy wyszedł w świtanie i bujał po łące, słyszy przerażające głosy trąb, psów szczekania, trzask wielki po lesie. Stanął, słucha, dziwuje się. A gdy się coraz zbliżał ów hałas, wrzask srogi, zając w nogi. Spojrzy się poza siebie, aż tu psy i strzelce strwożą wielce. Przecież wypadł na drogę, od psów się oddalił. Spotkał konia, prosi go, iżby się użalił. Weź mnie na grzbiet i unieś. Koń na to: nie mogę, ale od innych będziesz miał pewną załogę. Jakoż wół się nadarzył. Ratuj, przyjacielu. Wół na to: takich jak ja zapewne niewielu znajdziesz, ale poczekaj i ukryj się w trawie, jałowica mnie czeka. Niedługo zabawię, a tymczasem masz kozła, co ci dopomoże. Kozieł: o, żal mi cię, nieboże, ale ci grzbietu nie dam, twardy, nie dogodzi. Oto wełniasta owca niedaleko chodzi, będzie ci miętko siedzieć. Owca rzecze: ja nie przeczę, ale choć cię uniosę pomiędzy manowce, psy dogonią i zjedzą zająca i owce.
Udaj się do cielęcia, który się tu pasie. Jak ja ciebie mam wziąć na sie, kiedy starsi nie wzięli? Ciele na to rzekło i uciekło. Kiedy więc wszystkie sposoby ratunku upadły, wśród serdecznych przyjaciół psy zająca zjadły.